Ciekawe, co rysuje Emma. Pączek! To nie lubi pysznego deseru. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jak nasi zawodnicy poradzą sobie w tym wyzwaniu, a wszyscy są zdeterminowani, aby wygrać. Babcia i szef kuchni naprawdę się zaangażowali. Spójrzcie na szefa, z jaką łatwością radzi sobie z ciastem. Wspaniale. Teraz wlewamy olej, aby pączki mogły się dobrze usmażyć.
Okay.
Co w tym trudnego? Bierzemy to i jak... John, czy na pewno wiesz, jak zrobić pączki? Myślę, że babcia i szef kuchni się o ciebie martwią. Wszystko jest pod kontrolą. Teraz dodajemy oleju. Czy to nie za dużo? Okej, mam nadzieję, że się uda. Babcia i szef kuchni zaczynają wkładać pączki do smażenia. John, twoja kolej. Uważaj, wrzący olej może cię poparzyć. Ostrzegaliśmy cię. Dlaczego wlałeś tyle oleju? Podczas gdy szef i babcia spokojnie czekają na swoje pączki, John staje do niebezpiecznej walki z olejem. Coś mi mówi, że tej bitwy nie wygra. O nie! Zobacz, co się stało z tymi pączkami.
Hmm.
Łopatka rozdrobniła je na kawałki. Jak pokażesz to danie Emmie? Nie martw się, następnym razem będziesz miał więcej szczęścia. A w międzyczasie zobaczmy, co tam u szefa. Wow, jego pączki są tak idealnie równe. Jakie piękne. A co on robi? A, chcę dodać nadzienie. Ten owocowy sos sprawi, że jego pączki będą jeszcze smaczniejsze. A teraz zanurza pączka w polewie. Kładzie na talerz i ozdabia słodką posypką. Wspaniała robota, maestro. A teraz przyjrzyjmy się pracy babci. Jej pączki wyglądają prościej niż szefa, ale czy to znaczy, że są mniej pyszne? Spójrzcie na nie, świetnie. Wygląda na to, że John ma pomysł. Ser? Zamierza zrobić pączki z sera? Trzeba przyznać, że ten rozciągliwy ser już wygląda całkiem apetycznie. Co on chce z tym zrobić? Rozumiem, foremki do pączków. To genialne. A po co ci to? Wygląda na to, że John postanowił wyładować stres na tej paczce Cheetosów. Ktoś rozumie, co on wymyślił? A, to panierka. Wszystko ma teraz sens. Pozostaje tylko wziąć ten piękny serowy pączek i obtoczyć go w pysznej posypce. Myślę, że John zawsze będzie pamiętał swoją walkę z wrzącym olejem. Dobrze, że jest folia. Wystarczy zawinąć naszego pączka w kawałek folii, właśnie tak i usmażyć na patelni. Nie ma potrzeby używania oleju. Dobry pomysł, John. Ale lepiej nie dotykać tego rękami. Ale fajnie to wygląda.
Hmm.
No to czas na degustację.
Zaczniemy od pączka szefa kuchni. Emma doceniła jego kulinarne umiejętności. Pączek babci jest następny. Babcia pewnie nieraz robiła te pączki dla swojej wnuczki, ale z wyrazu twarzy Emmy wynika, że no nie jest pod wrażeniem. I wreszcie pączek od brata. John, mam nadzieję, że twoja siostra doceni twoje wysiłki. Spójrzcie, jak ten ser się ciągnie. No to nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Kto wygra? Szef kuchni, gratulujemy! To prawdziwy mistrz w swoim fachu. Zbliża się druga runda. Co będą musieli przygotować nasi zawodnicy? Kanapkę! Ciekawe, kto tym razem ma większe szanse na wygraną? Szef kuchni? Babcia? A może... Ej, co robisz, John? Zadanie polega na zrobieniu kanapki, a nie na zjedzeniu wszystkich składników do niej. John chyba chce zrobić słodką kanapkę. Ciekawe, co do niej doda oprócz nutelli. Pianki marshmallow, batoniki czekoladowe i jeszcze różne słodkie syropy. Wyszło naprawdę super, to prawdziwa słodka bomba. Ciekawe, czym odpowie babcia. Myślę, że zrobi kanapkę z szynką. Mmm, pyszota! Na patelnię wrzucamy chleb. Na wierzchu kładziemy szynkę, ser i bekon. Dużo szynki, sera i bekonu. Co za zapach! Można sobie tylko wyobrazić, jakie to będzie pyszne. Ale szefowi chyba nie przypadły do gustu kanapki konkurencji. Zobaczmy, co wymyśli. Zaczął od chleba. Teraz kładzie świeżą sałatę i pomidory. A co to jest? To przecież ślimaki! Babcia kręci nosem. Ale to przecież przysmak podawany w restauracjach z wyższej półki. Wykwintne jedzenie dla prawdziwych smakoszy. Najpierw podsmażamy ślimaki na patelni i ostrożnie kładziemy je na kanapce. Ale wygląda na to, że szef kuchni nie zamierza na tym poprzestać. To przecież ośmiorniczki. Babciu, lepiej na to nie patrz. Ośmiornicę smażymy na głębokim tłuszczu, a teraz dodajemy ją do naszej kanapki. Ale to jeszcze nie wszystko. Ser! I to nie byle jaki, to ser pleśniowy. Ma niezwykły aromat. Trzymajcie, babcie! Tymczasem szef kuchni tarkuje ser. Myślę, że kanapka jest już prawie gotowa. Mam nadzieję, że Emma doceni to arcydzieło wysokiej kuchni. Przecież szef kuchni nie na darmo tak ciężko pracował. Wygląda na to, że kiedy nasi kucharze gotowali, ktoś zdążył zgłodnieć. Dobrze, że zawsze pod ręką jest tabliczka czekolady. Tylko nie wygląda zbyt dobrze. Ale John wpadł na pewien pomysł, jak to naprawić. Wrzucamy kostki lodu do miski, zalewamy je wodą. A, chyba wiem, co on kombinuje. Do miski wlewamy roztopioną czekoladę i tadam! Piękna i smaczna ozdoba do kanapki gotowa.
No to czas próbować, Emma. Która kanapka podoba ci się i smakuje najbardziej? Zacznijmy od kanapki szefa. Tylko prawdziwy smakosz doceni wyrafinowanie i wyjątkowość tego dania. I Emma chyba raczej nim nie jest. Ośmiornica, ślimaki, ser? Okropność! Może kanapka brata bardziej jej posmakuje. Myślę, że każdy wielbiciel słodyczy pokochałby taką kanapkę. Ile tam pianek, czekolady i syropu! Emma doceniła danie Johna. Została już tylko kanapka babci. Co może być lepszego niż połączenie sera, bekonu i szynki? No oczywiście, że to nasz zwycięzca. Sorry chłopaki, ale nic nie przebije babcinych kanapek. To czyste, zasłużone zwycięstwo. Ciekawe, co nasi zawodnicy przygotują tym razem. Będą to jajka.
Okay.
To takie proste danie, a jak różnie można je przygotować? Zacznijmy od babci. Będziemy potrzebować oleju i lepiej go nie żałować. Ja też mogę trochę dostać? No pewnie, proszę bardzo. Ups, wygląda na to, że ktoś tu nie wie, jak używać butelki z olejem. John, wszystko zalałeś, mogłeś po prostu zapytać. Podczas gdy John stwarza sobie problemy, babcia zaczyna smażyć jajko. John postanowił robić to samo, co ona. To nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego, mówisz. Babcia już nakłada jajka na talerz. A co z szefem? Jak zawsze wymyśla coś niezwykłego i fajnego. Ważne, aby tym razem nie dodawać ślimaków i ośmiornicy. Yy, brzoskwinie? Szefie, jest pan pewien? No dobrze, będziemy musieli po prostu zaufać profesjonaliście. Ym, pokocha moje popisowe danie. Ten sekretny przepis jest tajemnicą od tysięcy lat, a moja restauracja robi go tylko na specjalne okazje. Bellissimo. Nic nie rozumiem, ale wygląda całkiem ciekawie. A jak tam twoje danie, John? Ktoś zamawiał pokaz ognia? Ostrożnie, nie poparz się. No nie wygląda to najlepiej, ale chyba mimo wszystko będziesz musiał podać to siostrze. No to czas na degustację. Zacznijmy od babcinej porcji. Stara dobra klasyka, nic wymyślnego, ale też nic zbędnego. Co to ma być? Poważnie? Ble, to jest do bani. Warto było spróbować. A co Emma powie na arcydzieło szefa kuchni? To jest naprawdę pyszne. Szef kuchni jest dziś naprawdę dobry, to świetne danie. Szef może i wygrał dwa wyzwania, ale jest jeszcze jedno. Tym razem będzie to sałatka. Wygląda na to, że dla babci i szefa jest to bułka z masłem. A co z Johnem? Ojej, powinien poćwiczyć krojenie warzyw. To było słabe. Babcia mu pokaże, jak to się robi. Patrz i ucz się, John. Widzisz, jak równo pokrojone są te pomidory? Rozkładamy je na liściach sałaty. Super! I oczywiście dodajemy pierś z kurczaka. Pachnie niesamowicie. Dodajemy ją do sałaty.
Oczywiście trudno tym zaskoczyć szefa kuchni, ale przecież to jego zadanie, by nas zaskakiwać, prawda? Bierzemy troszkę świeżych zielonych ziół, olej, wrzucamy to wszystko do blendera i mieszamy. Jak zwykle w przypadku dań szefa, nic nie jest dla nas do końca jasne. Ale na tym polega jego kunszt. Teraz wlewa płyn na patelnię i bierze strzykawkę? Szef nie przestaje nas zadziwiać. Skąd on w ogóle bierze te pomysły? Jak pięknie, co za finezja, szefie! To niewiarygodne. Teraz bierzemy liście sałaty, rwiemy. Okej, teraz pomidory. Co to? Cóż za oryginalny sposób krojenia. Szef chyba skończył. A co z pozostałymi? Babcia tak oryginalnie nie kroi, ale też wygląda pysznie. John, czy ty nadal siekasz warzywa? Musisz przyspieszyć. Ojej, ale nie tak szybko. Babciu, czy zamawiałaś maseczkę z ogórków?
What?
No pokaż, co ci tam wyszło, John. Ojej, to nawet nie stało obok dania szefa kuchni. Wygląda na to, że John ma kolejny genialny pomysł. Guma do żucia? Z gumy przecież nie zrobisz sałatki. A jednak wygląda na to, że właśnie to zamierza. I to nie tylko z gumy. Żelki? Pianki marshmallow? Myślę, że Emma doceni taką sałatkę. No właśnie, zaraz się dowiemy. Od czego by tu zacząć? Spróbujmy tej dziwnej rzeczy, cokolwiek to jest. Ojej, co to za ohyda?
Okay.
Sałatka babci jest następna. Wygląda bardzo, bardzo apetycznie. Co myślisz, Emma? Wydaje się, że spodobała jej się sałatka Johna. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? Tak, mamy zwycięzcę, John. W końcu ci się udało. Gratulacje!
Oh my.
Jak tu pięknie! Zawsze chciałam wziąć udział w różowym challenge'u. Ciekawe, co kryje się pod pokrywką. Super! Kocham żelkowe misie. Idealne połączenie. Trzeba tylko wymyślić, jak go zjeść. Jest za twardy. Moje zęby sobie nie poradzą. To jakaś kpina. Ale chyba wiem, jak go zjem. Piła mi pomoże.
Could you?
A może poczęstujesz przyjaciółkę? Proszę. Nie, to mój miś. Siwuska. Ojej, ja też dostałam smakołyk. Właśnie miałam zamiar zjeść obiad. Nie ma nic lepszego niż makaron. Mmm, jest taki pyszny. Nigdy wcześniej nie próbowałam różowego makaronu. Czekaj, co tu się dzieje? Skąd się wzięła ta papryka? A, to ostry makaron! Pomocy! A! Trzeba coś pilnie zrobić. Chyba mam tu gdzieś gaśnicę. Teraz się przyda. Uratuję cię, przyjaciółko.
Ojej! Nie wiedziałam, że bycie strażakiem jest tak traumatyczne. Kurczę, z mojego misia została tylko mokra plama. Nie obrażaj się na mnie, nie chciałam. Lepiej łap trochę pianki. Co czeka nas tym razem? Czas się przekonać. Nie, nienawidzę cytryn. A ja z kolei mam czekoladową fontannę. Wszyscy ją kochają. Więc mnie będzie bardzo słodko i bardzo smacznie, nie to co tobie. Cytryna nie jest różowa, a dzisiejszy challenge jest różowy, więc nie będę tego jadła. Tadam! Nie dziękuj mi. To jedyna różowa cytryna na świecie, więc zjadaj ją szybko. Fu, co za kwasota! Ale jestem silna, więc dam sobie z nią radę. Mogę to zrobić. Wszystkim udowodnię. Gotowe. Kolejna. I ostatnia. Oj, jakoś źle się czuję. Co z twoją twarzą? Powinnaś się zobaczyć. Dobra, czas na smak płynnej czekolady. O wow, jakie to jest pyszne. Okazało się, że to nie jest zwykła czekolada, tylko truskawkowa. Lepiej jeść ją łyżką. Chociaż tutaj potrzebna jest większa. No, ta będzie idealna. Super. Daj mi chociaż spróbować. Co? Nie ma mowy, to jest moje. No dobra. Mam genialny pomysł, żeby odegrać się na tej chciwusce. Wykonam kilka zgrabnych ruchów i cytryna zamieni się w smakowitego lizaka. Gotowe. Na koniec posypię kolorową posypką. Ej, zamieńmy się! Ja dam ci tego lizaka, a ty dasz mi czekoladę. No dobra, niech będzie. Jak miło w końcu pozbyć się tej paskudnej cytryny. Co to za lizak? To nawet nie jest smaczne. Bo to cytryna! Jak ci nie wstyd. Zablokuję czekoladową fontannę. Co ty zrobiłaś? Zaraz wybuchnie! Aaaa! Dobrze, że zawsze noszę ze sobą parasolkę. Kurczę, ja jestem cała pokryta czekoladą. Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy klosz. Hurra, wygrałam! I pod pokrywką jest różowa fanta z naprawdę fajną rurką w kształcie okularów. Spróbujmy, jak bardzo to jest dobre.
Co za odlot. Ojej, daj mi chociaż wziąć łyka, proszę. Nie ma mowy. Co? Dlaczego ty dostajesz pyszną fantę, a ja dostaję tego potwora? Co za koszmar. Może jednak nie jest tak źle. Może ten krab pomoże mi ukraść trochę fanty temu nienasyconemu łakomczuchowi. Dziwne, gdzie jest fanta? Dlaczego nie płynie? Co? Jak śmiesz? Wypiłaś moją fantę! To oburzające! Teraz musisz zjeść tego obrzydliwego kraba.
Okay. Hmm.
Może nie będzie taki obrzydliwy. Aj, to boli! Odczep się ode mnie szybko! Mój biedny nos! Aj, zobacz, jak to wygląda! Teraz wyglądasz jak klaun. Chyba wiem, co mi pomoże. Żeby unieszkodliwić tego kraba, muszę go po prostu ugotować. Teraz ten challenge zamieni się w kulinarne wyzwanie. Stawiam garnek na kuchence i kładę do niego kraba. Gotowe. Teraz chwileczkę czekamy. I można go wyciągać. Spójrz, jaki jest czerwony. To znaczy, że jest jadalny. Spróbujmy. Mmm, nie tylko jadalny, jest bardzo smaczny. Nie mam nic przeciwko zjedzeniu takiego kraba.
Oh my god.
Jest naprawdę smaczny.
Okay.
Mogę pierwsza otworzyć klosz? No dobra. Wow, cały automat pełen różowych gum do żucia. To dopiero szczęście. Ale jak dostać gumę w swoje ręce? Trzeba włożyć tam monetę. A, tak. Monetę? Mam ze sobą tylko jakieś śmieci. Nie szkodzi. Mogę się dobrać do tych gum bez monety. Są takie apetyczne. No dalej, wychodźcie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Ojej, też mam szczęście. Dostałam ogromnego lizaka. Tyle, że wcale nie jest słodki. To plastik? Ciekawe, co jest w środku. Wow, tu jest cała masa lizaków. I wszystkie są moje. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań.
What? Hmm. Oh my god.
Tylko spójrz na te pyszności. A co najlepsze, mogę to wszystko zjeść bez żadnych monet. Rewelacja. Chcę zjeść te wszystkie czupa-czupsy naraz.
What's the matter with you?
Ojej! Przesadziłam! Jak je wyciągnąć? No, dalej! No wreszcie. Teraz mam usta pełne czupa-czupsów. O czymś takim nie mogłam nawet marzyć.
What?
Muszę to tylko przełknąć. Gotowe. Dziwne, co to jest?
Hmm.
Dlaczego te monety miałyby leżeć pod lizakami? Może one są dla mnie, a raczej dla maszynki z gumami.
Please.
Zgadzam się na oddanie monet, ale będziesz musiała podzielić się ze mną gumą. No dobra. Na pewno ją wykiwam. W końcu mam monety. Więc nareszcie spróbuję moich gum. Tak długo na to czekałam. Jakie to jest pyszne. Wow, ile tu jest gum do żucia. Co za różnica, i tak są moje. Co? A co z naszą umową?
Sorry.
Kłamczucha. Przestań bełkotać. Lepiej spójrz na balona, którego zaraz nadmucham. Oj, jest naprawdę duży. Myślę, że fajnie będzie, gdy przebiję go patyczkiem. A masz! Ej! Jestem teraz cała pokryta gumą. To straszne!